Rębarka do użytku domowego. Sam się zastanawiałem, co kupić. Czy hydrauliczną, ale dla mnie to troszkę ta hydrauliczna za powoli chodzi. Czy świdrową. Już nawet myślałem o zakupie, ale zobaczyłem właśnie rębarkę kinetyczną, która spełnia moje oczekiwania. No, jest wystarczająco szybka, po prostu nie lubię takiego wolnego rąbania, mnie to męczy. I kupiłem coś takiego, taki sprzęcik za 2,5 tysiąca razem z dostawą. Siła uderzenia pisze niby 10 ton, ile ma w rzeczywistości to nie wiem. No ale silniczek malutki z 1500 watów, czyli 1,5 kW. Jednofazowy. To wszystko jest lekkie, można przeciągnąć, nie zabiera dużo miejsca w garażu czy gdzieś postawić. Prosta obsługa, super sprawa. Pokażę Wam, jak to pracuje na takim drewnie, które ma prawie rok. Jest to drewno jabłonkowe i drewno stui, zaschnięte razem z sękami. No i moim zdaniem radzi sobie dobrze. Jeżeli nie pomoże jedno uderzenie, to trzeba zrobić 2-3 uderzenia. Przy drewnie takim dębowym czy takim prostym, to nie ma problemu, to wszystko chodzi pięknie przy jednym uderzeniu, załatwia sprawę. Zobaczcie, jak to pracuje. Może komuś akurat się spodoba i sobie coś takiego kupi. Po to ten filmik nagrywam. Teraz coś takiego bardziej, a jeszcze coś takiego. Ciekawy sęk. Weźmy takiego sękacza, zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. To będzie ciężko, ale próbujmy.
No niestety. Ups. Tutaj trzeba użyć coś do wybicia. Taki sękacz nie poszedł. Jeszcze możemy spróbować go lekko z boku. Niestety nie łupie się. Trzeba będzie użyć coś innego. Dłuższe. Taki sękacz. Jabłonkowe. To jest drewno zaschnięte, ono ma prawie rok. Leży sobie tutaj, także też trzeba to wziąć pod uwagę, że to nie jest lekka praca. No cóż, tak jak ja widzicie, tak to pracuje. Ja osobiście polecam, bo no chodzi to szybko, sprawnie. Także taką kupkę to podejrzewam jakieś godzinę, półtora mi zejdzie do porąbania, a przede wszystkim oszczędność zdrowia to jest najważniejsze. Pozdrawiam, może komuś się to przyda przy wyborze i zakupie sprzętu dla siebie. Wyłączamy.